Siemano! Dzisiaj zapraszam na bardzo krótki filmik, bo ostatnio robiłem same długie, więc dzisiaj się postaram zmieścić w pięciu minutach, mam nadzieję. A jak zawsze, jak zaczynam gadać do kamerki, to <laughs> musi przyjść kontrola jakości. No. O Boziu, jest tak gorąco, a ty wstałeś, żeby sprawdzić, co ja robię. Tak. Cześć, Majro. Mogę? Tak? Dzięki. <laughs> Więc tak, dzisiaj e, robimy szybką wariację na temat e, makaronu bazowego. E, jeżeli nie wiecie, jak przygotować ten makaron bazowy, to zapraszam e, do linku poniżej. E, jest jest e, przepis na temat tego, jak ten makaron przygotować. E, dzisiaj potrzebujemy tofu i ciecierzycę. E, obie rzeczy kupuję w Lidlu. E, ciecierzyca gotowana w słoiczku i tofu najbardziej lubię wędzone osobiście. Bardziej mi smakuje, ma taki dodatkowy smaczek fajny wędzony. E, więc to kupuję, ono jest w takim jeszcze papierowym opakowaniu, a jak kupuję, to od razu wywalam te, e, ten, to papierowe opakowanie i wrzucam kostkę samą do, do lodówki. E, więc do tego makaronu potrzebujemy połowę kostki, więc sobie przekrajam po prostu całe opakowanie na pół. Wyciągam połowę. Majro zawsze czeka, aż mu dam z dwie kosteczki. E, I tak, kroimy to na trzy plastry. <laughs> Potem na słupki. I potem na kosteczki. Co, Majro? Zasłużyłeś? Byłeś grzeczny dzisiaj. Zasłużyłeś na tofu? Chodź. Siad. E, do pracy. Rączki. E, tofu wrzucamy na patelnię. Odpalamy ogień. I teraz musimy to chwilkę zarumienić. Możemy dodać odrobinkę oleju. I nadzorujemy tutaj to smażenie, aż nam tofu się zarumieni ładnie.
E, tofu nam się zarumieniło. Możemy sobie dodać ciecierzycę. Łyżką ją wybieram po prostu. Wrzucam na patelnię. Troszkę zmniejszyć ognisko. Tak cztery pięć łyżek. I zostawiamy to chwilę na patelni, aż nam cała woda wyparuje. Woda już wyparowała. Czas na makaronik. A tym razem mam tagliatelle. Hyc, hyc. Całość podgrzewamy sobie. I obiadek gotowy. Smacznego!